Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, kochani. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach i gdzieś tutaj w plenerze, czasem w moim ogrodzie opowiadam Wam o takich ciekawszych wątkach perfumowych, bardziej aktualnych, albo pokazuję Wam jakieś takie bardzo, bardzo ciekawe plenery, nierzadko silnie związane z perfumami, bardzo silnie związane z perfumami, bardzo ważnymi i pięknymi perfumami. Daisy są właśnie te oto, no właśnie, Anglicy powiedzieliby po prostu Daisy i mówią Daisy na te wszystkie tak naprawdę astrowate, które mają po prostu podobną konstrukcję, ale mogą nawet się różnić kolorem i wielkością. Ale ta konkretna Daisy, czyli właściwie można nawet powiedzieć stokrotka, to jest, można powiedzieć, Daisy bawole oko. My mówimy margerytka, formalnie jest to jastrum. Także w hołdzie tym wszystkim romantycznym kwiatom, malowniczym, które po prostu chyba wszyscy kochają. Może nie za zapach, bo to różnie z tym bywa, ale za kształt, no bardzo malowniczy, no, ulubiony element, motyw na sukienkach, broszek, także jeden z piękniejszych motywów, może nawet niedoceniany w roślinach i po prostu ogólnie we wzornictwie. A teraz może jeszcze, jak już jestem przy temacie, bo wrócę do niego. I tak jak jest z tą Daisy, tak samo jest z różami. Wyobraźcie sobie tą różę, która gdzieś tam rośnie na polach i ma te blade, różowe płateczki, 5 płateczków, albo wyobraźcie sobie taką najpiękniejszą różę, jaką znacie ze wszystkimi kolorami. To róża, to róża. Więc tutaj podobnie, ale do róży jeszcze wrócimy, a dzisiaj przychodzę z perfumami, które powstały w hołdzie tymże kwiatom, ale właśnie zapach został całkowicie wykreowany w laboratorium, także to jest ta wersja podstawowa z 2007 roku. Wygląda tak flakonik, ja już nawet testowałam od rana, wybaczcie, tak. Mam akurat szczęśliwie, no tak, to jest wielki hit, mam tu kilka flakoników, mniejsze, większe, puste, pełne. Także kochani, przychodzę do Was z tym oto cudeńkiem i coś to za cudeńko, wykreowane przez wielkiego perfumiarza Alberto Morillasa w 2007 roku i od razu Daisy zgarnęła dwie nagrody. Co ciekawe, Marc Jacobs już później nie powtórzył tego sukcesu. Próbował zrobić też z motywem kwiatowym Lole, czy Dot, taki bardzo fantazyjny flakon. Chociaż zaczynał od nadzwyczaj minimalistycznych. Także, słuchajcie, chyba te perfumy Daisy zwabiły jakieś pszczoły tutaj. No, mam nadzieję, że nie rozdrażniły. Także, kochani, od razu za opakowanie zgarnęła Daisy nagrodę. No nie ma się co dziwić. Oni później tak eksploatowali ten motyw, że na dzień dzisiejszy ja się doliczyłam, powiedzmy, flakonów z tym, że z podobnym korkiem, bo jakby dodać jeszcze byłoby więcej. 52 flakony, no powiedzmy dodajmy jeszcze ten, ale jeszcze jest taki prostokątny. Całkowicie Do takiej, no powiedzmy, tylko z namalowanymi motywami. Tutaj nawet są te motywy naniesione. Także jakiś to był motyw zapachowy. Bardzo piękny, świeży, kwiatowy. Alberto Morillas robi piękne perfumy kwiatowe, bardzo charakterystyczne. Ma wiele hitów na swoim koncie i przełomowych perfum. No moim zdaniem Flower by Kenzo to jest jedno z najważniejszych dzieł Alberto Morillasa, chociaż on mówi o sobie, że największym sentymentem chyba darzy, albo nie, ze względu na to, że go ludzie kojarzą, CK1, Calvina Kleina. I tutaj mamy, cóż, perfumy z tego typu motywem muszą mieć piękną świeżość w otwarciu. I tutaj oczywiście jest truskawka, jest serce kwiatowe, jest gardenia, są fiołki, ale w nucie głowy jest grejpfrut i liście fiołka. I coś tam jeszcze było, więc pozwólcie, że zaglądnę do notatek. Właśnie truskawka wspomniana. Fragrantica podaje, że truskawka w nucie głowy. Aha, i ta druga nagroda po prostu za zapach. Fifi Awards Fragrance of the Year 2008 roku, chociaż zapach 2007. Bo nagroda tak gdzieś właśnie teraz były przyznawane kolejne odsłony. I generalnie rzeczywiście potem jeszcze baza kwiatowa z odrobiną wanilii. Także to jest to. No i teraz tak, pokażę Wam różne flakony, które mam. Nie wiem, czy będę się zatrzymywała nad spisem. To jest tak, Sunshine, nad opisem, no jest też taka Daisy. Także jak najbardziej prawdziwa, bo jak zaglądniecie na przykład na Encyklopedię Britannica, więc tam Daisy to będzie bardzo wiele roślinek, także żółte, bo generalnie to jest roślinka po prostu astrowata, czyli pewnie i astry tutaj wchodziłyby w grę, a nawet chryzantema. Po prostu roślinka, która mniej więcej tak wygląda. Policzono, że ma tych płatków od 15 do 30. To możecie policzyć. Także piękny, uniwersalny motyw. Najpiękniejszy chyba. No, myślę, że tak. Może mało, niewiele osób się ze mną nie zgodzi. Chociaż oczywiście wszystkie kwiaty są piękne, irysy są piękne, a nawet takie zwykłe trawy, jak słuchajcie, pokażę Wam, jakie te trawy są niesamowite, nie wiem, czy widzicie. Dzieło sztuki. Maestria. Kochani, Sunshine, 2019 rok, czyli młoda kompozycja. Wąchałam ją i z takich szczególnych nut, które tu rzucają się w oczy, jest Cloudberry i to jest malina, ona ma polską nazwę, jakaś skandynawska malina, moszanka. No wybaczcie, <laughs> wiedziałam, zapomniałam. No bergamota, cytryna, nuty kwiatowe.
Nuty drzewne, to jest takie kombo. Drewno, kwiaty, taka baza tych wszystkich perfum Daisy. I teraz tak, pamiętajcie, oni mają w obrębie, zobaczcie, tutaj flakon wygląda inaczej, tu wygląda inaczej. Mają serię Love, mają serię Dream, Dream, Dream. No nie wiem, czemu mam taki flakonik, bo ta seria Dream też były kwiatuszki jakby tak naniesione, ale to nie jest namalowane, tylko to są takie kwiaty, drobniutkie kwiatuszki tutaj naniesione. I są, o, są. O z francuskiego to jest woda, so z angielskiego fresh, o so fresh na przykład. O so fresh days, jeszcze jest o so fresh, którego było dość dużo wszędzie, czyli o, woda tak świeża. To jest odpowiedź na pytanie, jak czasem pytacie, czy wymawiać i czy ja dobrze robię, że wymawiam chance albo chance, chance. Myślę, że tutaj nie wolno się tym przejmować i stresować. Warto oczywiście popracować nad poprawną formą wymowy, a czy z angielskiego, czy z francuskiego, no właśnie. Jak widzicie, mieszają. I to jest bardzo często. O fresh, o z francuskiego, a fresh będzie ta sama wymowa, ale czasami jest właśnie pisownia z angielskiego, bo pisownia fresh z francuskiego to byłoby fra i he przez ch, a tutaj jest po prostu fresh. No, dobrze, ale Eau So Fresh, Daisy Black Edition. Dobra, to do tego dojdziemy. Zobaczcie, mieli też limitowane edycje na rocznicę. Ta jest 2008 rok. Daisy Black Edition, czyli rok później. Bo była też srebrna i złota. Chcę Wam pokazać to cudeńko. Po prostu skład ten sam, tylko no cóż, biznes się kręcił, to trzeba by go było podkręcać. I bardzo słusznie. Cieszę się. Bardzo dziękuję osobie, która mnie pamiętała i mi ten flakonik wysłała, jak znalazł. I podobnie Daisy, to też jest limitowana edycja. Już Wam powiem. Nie pamiętam na którą rocznicę, chyba na 10. 2017, tak. I wygląda na to, że też ten sam skład, tylko inny flakon. Cudo, cudeńko. Także wbrew pozorom nie mam aż tak dużo. I jeszcze była... Nie, ta była chyba na 10. rocznicę. A Silver Edition, przepraszam, wprowadziłam Was w błąd. Więc ten miał, tylko miał ozdobny korek, ale go nie mam. To było na 10. rocznicę, a to jest Silver Edition. Słuchajcie, 52 flakony, nigdy nie byłam wielkim znawcą całej linii. No, znam wersję podstawową i to mi w zupełności wystarczy.
2009 rok. Czyli tak, w 2008 rok później zrobili taką edycję, potem taką. No to nie dziwię się, że to taki sukces był, bo dużo jest świetnych perfum, ale z jakiegoś powodu one znikają. I myślę, że te flankery, na które tak psioczymy, czyli to są flankery właśnie mogę Wam przy okazji wytłumaczyć. Wersja podstawowa, flanker. Ale też flankery bywają takie, to znaczy tak właśnie, to będzie limitowany flakon, to będzie flanker. I to będzie flanker, czyli coś, co wyrasta z jakiegoś pomysłu, z jakiejś koncepcji, jest troszeczkę zmienione, czasem bardzo. No przy 52 flakonach, a licząc z tymi dodatkowymi, no to tych daisy może być jednak więcej. Tak, bo one też miały daisy, także no 6 dziesiątek, myślę, że można tyle wskazać wersji tego zapachu, no to jest dużo. No ale za kilka lat będzie już ładna, okrągła rocznica, dwie dekady obecności na rynku. Dwie dekady obecności na rynku to jest taki trudny moment. Moim zdaniem, jak już zapach jest 3 dekady, no to już się staje takim klasykiem, którego trudno wyrzucić z panteonu perfumowego. Natomiast właśnie do drugiej dekady, między 10 a 20 rokiem obecności na rynku, to jest ten moment, kiedy się ważą losy perfum. Czasem właściciel zmienia markę, czasem perfumy. Czyli marka, ktoś inny staje się właścicielem marki, czasem no, przez dwie dekady dochodzą różne zmiany, przychodzą nowi ludzie, oni tam coś wyrzucają, coś zostawiają. Także tak. Ale wracamy do naszych kwiatuszków, do naszych stokrotek, czyli Daisy. Silver Edition matowy mieliśmy. To był Sunshine i teraz będzie Black Edition Eau So Fresh. Właśnie, to jest ta wersja. Dużo się o niej mówiono, nie wiem, z jakiegoś powodu bardzo dużo jej było w mediach, tej wersji. To też jest taki wdzięczny, uniwersalny świeżaczek. Ale to nie są perfumy z jakąś silną osobowością, ale nie jest powiedziane, że takich perfum dużo potrzebujemy. Myślę, że jeśli ktoś gromadzi jakiś mały zbiór perfum, to rzeczywiście takie sygnaturowe, rozpoznawalne, wizytówkowe perfumy, to właściwie nie trzeba tego mieć wiele, no bo jeśli są sygnaturowe, to z definicji no, powinny być jedne. Natomiast można używać takie perfumy niezobowiązujące na co dzień. No to te się w tej roli sprawdzą. To teraz warto sprawdzić, co tam jest w składzie. 2011 rok i właśnie jakoś tak marka przemilczała. Na przykład nie ma perfumiarza. A ciekawa nuta głowy, bo jest gruszka i jest malinka. A w nucie serca też ciekawie, bo jest fiołek, bo jest liczi, bo jest kwiat jabłoni, róża i jaśmin.
A nuta bazy ze śliwką. No to może rzeczywiście, ja nie miałam okazji nosić tych perfum. Śliwka daje perfumom taką mocniejszą bazę. Dużo perfum o orientalnym charakterze ma śliwkę w składzie. Ale to jest Eau So Fresh, więc tutaj nie będzie. I teraz, kochani, muszę Wam pokazać, bo tak naprawdę jesteśmy na lawendowym polu, przy którym moim lawendowym polu jest taka właśnie kwietna łąka. Także skoro przy lawendowym polu jesteśmy wersja lawendowa, która się nazywa Eau So Fresh Twinkle. I teraz pamiętajcie, oni lubią, właśnie teraz zrobili też mniej więcej chyba, a nie wiem, czy nie czasem dwa razy do roku. Tak, dwa razy do roku robią takie trio. I jest tak, Eau So Fresh, jest Daisy i jest Love. No i ona ma swoją nazwę, tu jest Twinkle, to było Daze. Tutaj było Sunshine, nie wiem, czy też była cała trójeczka. Daisy Love. I teraz tak, coś ta lawendowa wersja miała. 2017 rok, czyli ładnie wymyślona wersja na dziesięciolecie, albo inaczej przy okazji dziesięciolecia. Nuta głowy malina, nuta serca fiołek i dzika róża. No to tak prawie jak tutaj u mnie na polu, bo mam tu maliny, mam tu fiołki i dziką różę, ale nie mam bitej śmietanki, ale mam porzeczki. A ta śmietanka i te porzeczki są w nucie bazy. Niestety pusty flakon, niewiele Wam powiem, kto używał. Pobrzmiewa znajomo, myślę, że nad całym akordem roztacza taki rejwodzi tutaj zapachowo ta czarna porzeczka. Co nam jeszcze zostanie? Daisy Eau So Fresh Daze właśnie. Ach, słuchajcie, to jest brzoskwinka. No to jest straszne, że ja w 2019 może jeszcze można gdzieś znaleźć. Ja jako wielka fanka nutek brzoskwiniowych nie miałam możliwości nawet powąchać, potestować. Ktoś wypsikał do ostatniego atomika, czyli zapach się udał, po prostu ładny był. Aha, właśnie, może to Wam powinnam pokazywać więcej, te główeczki, bo to jest właśnie tej wersji Eau So Fresh, one mają te kwiatuszki. I tu też, zobaczcie, ta lawendowa, czyli Twinkle. I jeszcze ostatni mi został, którego Wam nie pokazywałam za zbyt dokładnie. A tu nawet z kartonikiem przytargałam. Teraz, kochani, pamiętajcie, Daisy Dream. Też uwielbiałam tą linię właśnie ze względu na ten niebieski. I on znakomicie wyglądał w tych pozostałych wersjach, ale chyba sobie nie zapisałam, co on tam miał. Nie, nie mam Daisy Dream. Także pozostaje Wam doczytać sobie, a z mojej strony taka gorąca prośba, ja kochani, tutaj na to pole, na tą moją łąkę kwietną przytargałam cały Zestaw do nagrywania, flakoniki, ciężkie pudło, więc proszę o łapkę w górę za poświęcenie. No i jeśli możecie coś powiedzieć o waszym ulubieńcu z tej przebogatej, można powiedzieć 60-flakonowej linii, byłabym wdzięczna, na które warto zwrócić uwagę, może coś trzeba rozszerzyć, coś dodać, może skorygować, to piszcie. Będę wdzięczna. Nie jest to linia, którą całą mam tak dobrze opanowaną, ale jak widzicie, można mnie tutaj z tego rozgrzeszyć, ponieważ jest to linia bardzo przebogata. A też mam pytanie do Was, jak myślicie, czy przetrwa, czy będą to kontynuować, jak daleko jeszcze można pojechać? Bo w tym momencie to jest chyba jedna z najbogatszych linii perfumowych w całym świecie perfum. Pamiętam, że Miss Dior, skończyłam liczenie na 30 kilku. Nie jest wykluczone, że nieźle naprodukowała tych swoich jabłuszek Donna Karan, tej swojej linii, ale do 60 chyba nie dojechała. Nie wiem. No później sprawdzę. Zapomniałam sprawdzić przed filmem. Nie pomyślałam o tym, po prostu improwizuję, kiedy robię te filmy tutaj. Także kochani, dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Plener pewnie zniknie, bo zapowiadają burzę. Też przyjdą pewnie dzieci skubać kwiatki na Boże Ciało, a niech skubią. Bardzo proszę. Jest moja oficjalna zgoda. Także no, najprawdopodobniej ten plener zniknie. Ale nic, będzie za rogi. Pewnie jeszcze większy, bo on się tu rozrasta. Tak w ogóle to Wam powiem, że właśnie ten jastrun w Ameryce Północnej jest uważany za gatunek inwazyjny i on taki jest. Tam jest lawenda przerośnięta tymi kwiatami. Ona wchodzi coraz bardziej w lawendę. Ta moja Daisy. Także będę musiała wykopywać i nie wiem, może będę sprzedawać <laughs> na wiosnę albo jesienią. No kochani, wszystkiego pachnącego, papa.